Witam Was wszystkich. Wczoraj uwiązaliśmy już te 4 jałóweczki i rozwaliliśmy ten drewniany chlyw, co byli. I od wczoraj są już na łańcuchach. Tak się jałóweczki prezentują. Te będą miały, mają 26 i 23 kwietnia będą miały pół roku. Ta ma dzisiaj 3 miesiące, a ta będzie miała 2 miesiące za niedługo. Teraz piją mleko, tamte już wypiły, obydwie. Jeszcze wolą te smoczki. Także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, żeby nie opuścić żadnego filmu, bo chcę dobić do 500 subskrypcji. I łapkujcie, komentujcie.